A za którym razem pan się dostał do studia?
Za pierwszym.
Za pierwszym, no zobaczymy. Czyli kiedy będzie dziecko? Piękne pytanie. Zobaczymy. Ło, aż mi tu karty no zobaczymy. No tak, ale wie pan co, ja tutaj w ogóle widzę takie badania ginekologiczne w chwili obecnej u żony. Ja widzę w ogóle tutaj zdecydowanie tak jakby ona miała już problemy kobiece już od wiosny tamtego roku. Ja już widzę, że wcześniej wy już działaliście, ale jest tutaj pokazany taki poważniejszy problem. I ja widzę w ogóle tutaj jakiś taki drobny zabieg u małżonki, proszę pana.
No zgadza się.
A widzi pan? No właśnie, a no właśnie. Ale proszę zobaczyć, jakie są karty niesamowite. Karta cesarzowa jako karta główna mówi o ciąży. Zobaczcie sami nawet. Widzicie ciążę? Widzicie, no właśnie. Czyli będzie w ciąży. Proszę zobaczyć, jest jedno dziecko i jest drugie dziecko. Czyli będziecie mieć jednego syna, o czym mówi rycerz kielichów, i jedną dziewczynkę, czyli jedną córkę, o czym mówi walet kielichów. Będzie ona w ciąży. Tak, dziękuję uprzejmie. No i zobaczcie, jakie karty są niesamowite, jak tematycznie karty pokazują.